Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład wiadomość od niego, wiadomość od niej. Zobaczmy, co karty pokażą, jaka wiadomość popłynie dla Ciebie. Wiadomość od niego, wiadomość od niej. Może pomyśl o konkretnej osobie i zaraz zobaczymy, jaka wiadomość do Ciebie popłynie i czy ten rozkład z Tobą zarezonuje. Pamiętajcie, kochani, że te rozkłady są ogólne, nie muszą rezonować ze wszystkimi i z, dlatego zapraszam też na prywatne rozkłady, bo wtedy bierzemy pod uwagę Waszą energię, Wasze daty urodzenia i te energie wtedy zupełnie inaczej się mm, pojawiają. Dzisiaj rozkład ogólny, wiadomość od niego, wiadomość od niej. Zobaczmy, co karty chcą pokazać. Wiadomość od niego, wiadomość od niej. Mhm. Mamy kartę Koła Fortuny w ogólnej energii rozkładu, Rycerza Mieczy, Trygon Powietrza, Bliźnięta Waga Wodnik i Królowa Mieczy. Mhm. Ym, też trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik, a oczywiście niekoniecznie z tymi znakami zodiaku. Chodzi tu może o emocje też, tak? Tak jakby karty pokazywały, że mnóstwo, dużo się tutaj dzieje w waszej relacji. Yy, oboje macie swoje miecze prawdy, tak? Tak jakby karty pokazywały, że jest moment yy, walki yy, między wami o coś, o kogoś. Yy. Koło Fortuny pokazuje, że Koło Fortuny ogólnie pokazuje zmienność w życiu, tak? Coś przemija, coś nowego się pojawia. Może karta mówić, że ktoś tutaj kogoś próbuje przekonać do jakiejś zmiany. Koło Fortuny może sugerować, że jakaś szansa pojawiła się na coś nowego, na konkretną zmianę w waszej relacji czy w waszym życiu. I ta szansa mogła być, może być powodem tego, że między wami jest może sprzeczność interesów, bo jesteście do siebie odwróceni, tak jakby każdy chciał tutaj zawalczyć o swoje. Jedno nie jest przekonane do racji drugiego. Może macie jakieś inne oczekiwania wobec siebie nawzajem, a ta szansa, ta możliwość tutaj weryfikuje pewne sprawy w waszym wspólnym życiu.
Koło fortuny jest y, kartą, która może pokazywać, że coś z zewnątrz zadziałało. Tutaj było układanie wspólnych planów. Natomiast jakieś czynniki z zewnątrz zupełnie niespodziewanie mogły się pojawić. Coś sprawiło, że nagle mm, z tej harmonijnej relacji powstała relacja osób, które muszą zweryfikować swoje y, oczekiwania wobec siebie nawzajem. Czy może trzeba tutaj właśnie wprowadzić jakieś zmiany w planach, które były już wcześniej ustalone i to zaburzyło harmonię w waszym związku. Widać wyraźnie, że ym, te miecze są postawione, bojo, bojowe nastawienie jest i twoje, i twojego partnera. Ym, Koło fortuny to jest karta zmienności. Takiego poczucia, że czasem y, jesteśmy na wozie, czasem jesteśmy pod wozem, czasem jest lepiej, czasem jest gorzej. No te miecze mogą sugerować, że teraz jest moment weryfikowania czegoś i idą, idą jakieś konkretne zmiany, na które prawdopodobnie wpływa też czynnik losowy, bo koło fortuny to jest właśnie fart od losu albo zmienność spowodowana jakimś czynnikiem, który jest niespodziewany, zaskakujący. Czasem karta koło fortuny mówi: wykorzystajcie tą szansę. Może tutaj trzeba dać komuś szansę po to, żeby ym, sprawić, że to koło obróci się w szczęśliwą stronę, tak? Bo tu chodzi o ten szczęśliwy obrót sytuacji. Warto ym, się tutaj dogadać, bo to koło, ono się i tak toczy. Czy tego chcecie, czy nie. Jakieś zmiany i tak mają wpływ na wasze życie, więc warto mieć nad tym kontrolę. Warto mieć, yy, lepiej się dogadać niż kłócić, tak? Bo tak jak się mówi, yy, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. A koło fortuny, ono czasami zamienia się w walec. Jeżeli dobrze nim nie pokierujecie, yy, to ono może zamiast potoczyć się w dobrą stronę, po prostu przejechać po was jak, po wal-, jak walec, tak? Czyli mm, wykonać niekontrolowany ruch, który nie, z którego oboje nie będziecie zadowoleni. Koło fortuny niesie nowe szanse, ale to też jest karta różnych niespodzianek.
Nie na wszystko jesteśmy w życiu przygotowani, bo to jest karta przeznaczenia, nie na wszystko w życiu mamy wpływ. Warto to zaakceptować, się z tym pogodzić. Oczywiście to są wasze miecze prawdy, to jest też wasza inteligencja, wasza mądrość życiowa. Co zrobicie z tymi mieczami? Czy bardziej wspólnie staniecie do boju o tą waszą wspólną przyszłość? Czy będziecie między sobą tutaj wojować? Wszystko zależy od tutaj od was, tak? Wiadomość od niego może być taka, że on bardzo chciałby właśnie dać szansę temu nowemu, bo widać, że on patrzy w stronę koła fortuny. Ty jesteś odwrócona, tak jakby nie jesteś pewna tej zmiany, tak jakbyś nie do końca wierzyła w to, że yy, to jest do, dla was dobre. Jeżeli z tobą rezonuje ten rozkład, to może wiesz, o co chodzi, tak? Że jest tutaj coś niespodziewanego, co może cię denerwuje, bo nie masz na to wpływu. Dlatego tu oboje jesteście trochę w energiach takiego zdenerwowania, wkurzenia. Natomiast koło fortuny mówi, że zmiany będą, czy tego chcecie, czy nie, bo tutaj życie nabiera tempa, tu się coś dzieje i warto, trzeba się często temu poddać, ale tak jak mówię, coś można zaakceptować, ale na wiele czynników można na pewno wpłynąć. Nie na wszystko, ale warto mieć wpływ na jak największą ilość y, tych zmian, które i tak są nieuchronne. Dziesiątka mieczy, czyli karta właśnie takiego dojścia do ściany. Dużo tych mieczy między wami. Dziesiątka mieczy pokazuje, że ta sytuacja rzeczywiście was zestresowała bardzo. To jest karta, która mówi wszystko, co najgorsze macie już za sobą. Teraz będzie już tylko lepiej. Ale to jest też karta zakończania, bo dziesiątki to są zakończenia. To jest dziesiątka z koła fortuny, yy, przepraszam, z Wielkich Arkan, dziesiątka. Koło fortuny jest dziesiątką w Wielkich Arkanach, a tutaj mamy dziesiątkę z Małych Arkan. Ym, dziesiątki to są zmiany. Y, te karty mówią, że los człowieka jest ciągłą wspinaczką i upadkiem. Ciągle z czymś walczymy, ciągle na czymś nam zależy. Część rzeczy nam się udaje zdobyć. Czasami musimy zaakceptować, że czegoś nie możemy mieć, ale cały czas jesteśmy w tym pędzie, tak? Ciągle gonimy tego króliczka, ciągle chcemy. Może ści- też ścigamy się sami ze sobą czasem, czasem z-, konkurujemy z innymi, porównujemy się z innymi, tak? Tutaj ta dziesiątka mieczy pokazuje, że doszliście do ściany. To jest moment, kiedy właśnie trzeba y, nastawić się na zmianę, bo ona tu jest konieczna.
To jest też ostrzeżenie, że wybrana przez Was ścieżka jest trudna, dlatego jesteście w takich energiach mieczy, czyli konfliktu. I dziesiątka mieczy mówi o tym, że warto jest zweryfikować swoje oczekiwania i podjąć słuszne wybory, bo nawet mała zmiana może już wiele zdziałać. A ta dziesiątka mieczy pokazuje takie poczucie bycia trochę bezsilnym. Może ze względu na to, że ten czynnik jest z zewnątrz, coś Was bardzo zaskoczyło. I stąd taka desperacja. Chodzi o to, żeby znaleźć dobre wyjście z trudnej sytuacji i właśnie lepiej się dogadać, niż ze sobą y, wojować. Siódemka pentakli, czyli karta sprawdzam. Siódemki to są momenty zatrzymania, to są takie zakręty życiowe, tak? Siódemka sama pokazuje taki zakręt. Nigdy nie wiemy, co jest za rogiem, co tam się kryje za tym zakrętem, ale mm, siódemka to jest liczba mądrości życiowej. Tutaj trzeba posłużyć się i doświadczeniem, mądrością, trochę przeanalizować swoją przeszłość mm, i mm, odważyć się może na coś, bo siódemka czasem pokazuje taką odwagę wychodzenia ze swojej strefy komfortu albo odwagę wyjścia właśnie poza swoje jakieś ograniczenia. Karta mówi, jesteście warci największego szczęścia, yy, walczcie o swoje marzenia. Nie walczcie ze sobą, tylko wa- walczcie o to marzenie, o tą zmianę, bo tu może wszystko właśnie potoczyć się w dobrą stronę. Zazwyczaj koło fortuny właśnie jest taką zmianą na lepsze, ale jest warunek taki, że trzeba zauważyć jakieś szanse, które los podsyła i po prostu działać, dać im szansę zaistnieć, wykorzystać je, nie być biernym, tak? Wierzyć w siebie, w swoje możliwości, wspierać siebie nawzajem, nie walczyć ze sobą. Więc tutaj ta osoba, która wysyła do ciebie wiadomość, ona czuje, że ta zmiana dobrze wam zrobi. Tu jest jeszcze ten moment zatrzymania, bo to jest zastanowienie się, jaką możliwość wykorzystać, żeby wszystko ruszyło do przodu, żeby to życie, wasze wspólne życie nabrało dobrego kierunku. Siódemka pentakli to jest właśnie sprawdzanie, kontrola, a ósemka pentakli, czyli ściągnięcie tej szansy i tej nowej możliwości i dołożenie do siódemki pentakli, daje ósemkę pentakli, czyli poczucie rozwoju, że wszystko rusza w dobrą stronę. Ósemka to jest odro- liczba odrodzenia, realizacji pragnień. To jest poczucie właśnie też odzyskania może kontroli nad swoim życiem. Bo tu chodzi o to, żeby obronić samego siebie też przed rozczarowaniem. Może ta osoba czuje, że warto skorzystać z tej możliwości, bo to właśnie obróci waszą mm, sytuację na lepsze. Ochronicie się przed jakimś rozczarowaniem. Jest karta świat, czyli też karta zakończeń, tak? Tutaj dziesiątki jako te karty zmiany, przemija, coś przemija, coś nowego ma szansę zaistnieć. A świat to jest wasza otwartość na nowe. Świat to jest też, to jest ostatnia karta w mm, Wielkich Arkanach. Ym, to jest ostatnia karta w Małych Arkanach, czyli ewidentnie coś trzeba tutaj zakończyć, żeby mogło zaistnieć coś nowego. Może ta osoba próbuje cię tutaj przekonać, że, że warto się odważyć, bo ty się opierasz, tak jakby jesteś odwrócona czy odwrócony od tego koła. Jedna z osób jest nastawiona na rozwój i na to, żeby wykorzystać to, no, tą nową szansę, dać y, start w lepsze, bo świat pokazuje y, zamykanie za sobą jakiegoś etapu w życiu. Tutaj potrzebne jest to zamknięcie, żeby, żeby nastąpiło otwarcie. Coś musi zostać po prostu domknięte. Jesteście blisko porozumienia. I jak najbardziej to jest karta, która pokazuje realizację planów, pełną realizację planów, spełnienie jakiegoś marzenia. W świecie jest też poszukiwanie właśnie tych kolejnych szans, które los podsyła. Chodzi o to, żeby mieć otwarte głowy, żeby być, mieć właśnie poszerzone te horyzonty, nie blokować się na zmiany.
To może być karta jakiegoś wyjazdu, na przykład karta podróży, bo to jest świat, czyli y, może tu chodzić o wyjazd za granicę, y, jakąś nową pracę marzeń, może właśnie poza granicami. Tu chodzi o taką zmianę, która naprawdę y, jest kluczowa, tak? Bo ona zamyka za wami coś, co wspólnie budowaliście, ale po to, żeby otworzyć się na coś nowego, coś dużo lepszego. To jest takie, taka walka w świecie tutaj o, o jakieś szczęście, bo świat pokazuje, że bycie szczęśliwym to jest właśnie angażowanie się we wszystko, co nas otacza, dawanie ciągle czegoś od siebie. Przede wszystkim chodzi tu o to, żeby mieć otwarte głowy i gotowość do działania, gotowość do wspierania siebie nawzajem, nie do konkurowania, tak. Świat pokazuje, że jakaś ambicja jednej z osób może tylko, ale ma szansę zostać zaspokojona. Prawdopodobnie to jest marzenie tylko jednej osoby. Ta druga tak jakby musi trochę zweryfikować swoje plany. Stąd ta energia mieczy, tak? Czyli takiej potrzeby szczerości, szczerych rozmów, wyjaśnień, otwartości, właśnie nie odwracania się do siebie, tylko chodzi o to, żeby tu jednak spojrzeć sobie w oczy, tak? I po prostu szczerze porozmawiać, bo tylko wtedy, tak jak mówiłam, ta zgoda, to porozumienie da szansę na zbudowanie czegoś nowego. Jeżeli jesteście do siebie odwróceni, to szansa na realizację tego planu oczywiście maleje. Dlatego ta osoba wysyła do ciebie wiadomość, że bardzo jemu zależy na tej zmianie i liczy na to, że dasz się przekonać, że w końcu też spojrzysz w stronę tego koła fortuny i wspólnie uda wam się ruszyć w świat, tak? Po to, żeby realizować to marzenie, tą ambicję, która się pojawiła w karcie świat. I mamy rycerza buław. No właśnie, ten rycerz buław, on tutaj To może być energia tej osoby, która wysyła do ciebie wiadomość, tak? On się konfrontuje z twoim może sprzeciwem, próbuje tutaj cię przekonać i szczerze rozmawiać i wysyłać te wiadomości, ale tak naprawdę w sercu czuje już ten ogień do działania, tak? On tu chce ruszyć w tą stronę nowych możliwości. Ten ogień inspiracji w jego sercu już płonie i tego ognia już tu nic nie zatrzyma, nic go nie ugasi. To jest jakiś mm, pomysł, który sprawia, że ta osoba jest w stanie za sobą zostawić wszystko właśnie po to, żeby zrealizować to, mm, to marzenie, wykorzystać tą szansę, którą koło fortuny przynosi. I to jest może też moment weryfikacji między wami, tak? Bo może się okazać, że świat wysyła do ciebie informację, że jeżeli mm, nie, nie dasz się przekonać, nie wyjdziesz z tej swojej strefy zamrożenia i nie pozwolisz tak jakby temu pomysłowi też rozniecić ogień w twoim sercu, to może się okazać, że ta zmiana to ym, będzie zmiana w waszej relacji, że ta osoba bardziej pójdzie za tym pomysłem, na przykład wyjedzie, tak, za granicę, bo y, jest ten moment, że chce na przykład zabrać cię ze sobą. Jeżeli będziesz się opierać, to oczywiście nikt y, cię tutaj y, na, do takiej radykalnej zmiany nie zmusi. Natomiast widać, ten rycerz buław pokazuje, że ta osoba jest bardzo, yy, że tak powiem, napalona na to nowe. Jest po prostu tak zainspirowana tym swoim pomysłem i jest w tej osobie tak duża gotowość na to, żeby ruszyć po, po spełnienie tego marzenia, że może się okazać, że w ten świat wyruszy sama, sam. Tak, że tutaj być może ta wiadomość dla ciebie jest właśnie po to, żeby otworzyć ci trochę oczy na całą tą sytuację. Żebyś tutaj stanęła w prawdzie, czy stanął w prawdzie z samym sobą i zapytał siebie, czy jesteś gotowy poświęcić na przykład coś w swoim życiu dla tej drugiej osoby i zgodzić się na tą zmianę. I czy tutaj razem z tym rycerzem buław ruszysz przed siebie Dasz się ponieść, porwać w ten świat, czy zostaniesz w energii Królowej Mieczy, która po prostu mm, nie jest gotowa na taką zmianę. To jest też twój wybór, też masz prawo do tej decyzji, tak? I oczywiście tutaj mamy, kochani, yy, kartę czasu, piątka. Ty sam decydujesz, sama tutaj decydujesz, czy jesteś gotowa na tą zmianę, czy dasz się porwać w to nowe, czy jesteś gotowa zamknąć coś w swoim życiu, odpuścić, zostawić, tylko po to, żeby otworzyć tą pulę nowych możliwości. Bo Koło Fortuny pokazuje taką radykalną zmianę, całkiem nowy cykl w waszym życiu. I to potwierdza świat. To są dwie karty yy, radykalnych zmian, które zamykają coś po to, żeby otworzyć się na zupełnie coś nowego. <clears throat> Nowy etap w waszym życiu. Czy razem, czy osobno? No właśnie, mamy arcykapłan, arcykapłankę jako kartę radę. Arcykapłanka to jest posługiwanie się swoją intuicją i życiową mądrością. Arcykapłanka mówi, że prawdziwa mądrość prowadzi do przewartościowania i do wyboru najlepszej drogi pomiędzy dwiema, dwoma biegunami życia. Czasem musimy decydować i te decyzje są bardzo trudne.